Dzień dobry, witamy w podcaście Ossolineum. Ja się nazywam Emilia Kłoda, jestem z działu sztuki Muzeum Książąt Lubomirskich. Z naszą gościnią jest Joanna Lichodziejewska, studentka historii sztuki z Uniwersytetu Wrocławskiego. Dzisiaj porozmawiamy o wystawie, którą niedawno otworzyliśmy w Ossolineum. Wystawa z cyklu Widzimy się, Widzimy się z Marią Leszczyńską. Inspiracją do tej wystawy był nowy nabytek, obraz, który udało nam się niedawno zakupić do zbiorów, przedstawiający tę wyjątkową postać związaną zarówno z historią Polski, jak i Francji. Dlaczego ten obraz jest taki interesujący? Opowie nam właśnie pani Joanna Lichodziejewska, która pisała pracę dyplomową o tym obrazie, pracę, która została wyróżniona w konkursie na najciekawsze prace dyplomowe o zbiorach czy o historii Ossolineum.
Dzień dobry. Powiem troszeczkę o e, biografii Marii Leszczyńskiej. Była ona polską księżniczką, e, francuską królową, żoną Ludwika piętnastego. I choć nie jest ona do końca znana w historii, to odegrała kluczową rolę dla francuskiej polityki i kultury. E, urodziła się w tysiąc siedemset trzecim roku. E, badacze spierają się, czy była to Trzebnica, czy Wrocław. Była córką króla Stanisława Leszczyńskiego i Katarzyny Opalińskiej. I właśnie w wyniku burzliwej sytuacji politycznej w Polsce musiała żyć na wygnaniu. W momencie śmierci króla Jana trzeciego Sobieskiego rozpoczęła się walka o polską koronę. I główny konflikt zarysował się między jej ojcem Stanisławem Leszczyńskim a pretendentem pochodzenia niemieckiego Augustem drugim. I aby chronić swoją rodzinę, zapadła decyzja o rozłące i Maria Leszczyńska wraz z matką udały się na wygnanie. Ale jak to się stało, że Maria została królową Francji? Przede wszystkim była idealną kandydatką, ponieważ jej rodzice utracili władzę, więc w przyszłości nie mogli w żaden sposób wpływać na króla. Chodziło też przede wszystkim o zacieśnienie sojuszu między Polską a Francją. Też chodziło o finansowe ratowanie rodziny Leszczyńskich i przede wszystkim Francuzi w przyszłości chcieli móc ubiegać się o możliwość zajęcia tronu Polski.
To nie była pierwsza narzeczona króla Ludwika piętnastego.
Ludwik piętnasty był już wcześniej zaręczony w tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym roku z córką Filipa Hiszpańskiego, Marianną Wiktorią.
Zaręczyny te niestety zostały zerwane, ponieważ Marianna Wiktoria miała wówczas pięć lat i nie mogła sprowadzić na świat przyszłego następcy tronu.
Tak, podobno Ludwik piętnasty często omdlewał, dwór bał się, ile będzie żył, a kluczowe dla dworu francuskiego było właśnie sprowadzenie na świat potomków, tak aby linia Bourbonów dalej mogła rządzić Francją. Więc tutaj Maria Leszczyńska, która była starsza kilka lat od Ludwika i przez lekarzy królewskich została oceniona jako stuprocentowo zdrowa i płodna, była idealną kandydatką na właśnie matkę przyszłych królów. Maria faktycznie okazała się idealną królową, jeżeli rozpatrujemy jej zdolności jako matki i dzieciom, ponieważ przez czterdzieści trzy lata swojego panowania właściwie jedenaście lat poświęciła na rodzenie i bycie w połogu. Faktycznie urodziła aż dziesiątkę dzieci. Natomiast wróćmy do wystawy. Do wystawy Widzimy się z Marią Leszczyńską. Chciałabym spytać panią o obraz, który jest dominantą, najważniejszym elementem naszej wystawy, portret Marii Leszczyńskiej.
Obraz najprawdopodobniej powstał w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku i być może jest to zaginiony portret ślubny. Dzieło utrzymane jest w takiej szarawej kolorystyce. Ukazuje postać Marii Leszczyńskiej w centrum. Królowa stoi wyprostowana z wypchniętą piersią do przodu. Bardzo ciekawe są takie elementy pod postacią jej zaróżowionych policzków albo ust. W książce Historia koloru Marii Rzepińskiej mamy do czynienia z takim terminem jak feminizacja kolorystyki. W tamtym czasie to właśnie kobiety zmusiły artystów do rozjaśnienia palet i wprowadzenia pastelowych barw. Chciały po prostu w ten sposób podkreślić e, swoją kobiecość, młodość i witalność.
Ta witalność podkreślała jej stan zdrowia i gotowość do pełnienia roli matki przyszłych królów. Czy wiemy coś o artyście, który namalował obraz?
Dzieło nie nosi na sobie oznak sygnowania, ale najprawdopodobniej e, wykonał je Jean-Baptiste Van Loo. Był to najprawdopodobniej pierwszy portrecista królowej, był nadwornym malarzem Ludwika piętnastego. Jest to przede wszystkim portret reprezentacyjny. Królowa została ukazana w bardzo oficjalny sposób.
Czy coś wiemy, jak faktycznie wyglądała?
Zachowały się informacje dotyczące jej urody, ale już ze schyłku jej życia, które nie były dosyć przychylne.
Królowa była wówczas krytykowana przez opinię publiczną, że się zestarzała, że przytyła, a na tym portrecie jest właśnie ukazana jako taka młoda, piękna kobieta. I też tutaj sama mimika twarzy mówi o takiej pewności siebie.
Z relacji pamiętnikarskich wiadomo, jest przekazywana taka historia czy informacja, że faktycznie Ludwik piętnasty, który zobaczył swoją przyszłą małżonkę jeden dzień przed ślubem, miał się w niej faktycznie zakochać. Powstał też tak zwany portret przedślubny, który był wysłany do króla po to, aby właśnie ocenić jej, jej piękno przed jeszcze wyborem Marii. I być może właśnie ten portret sprawił, że Marię wówczas wybrano. Portrety właśnie tak były używane jako element, który propagował władzę, który był rozsyłany, ale też w trakcie rozmów o małżeństwie. Obrazy były zatem używane w różnych celach, nie tylko do ozdobienia wnętrz, tak jak teraz się wydaje, ale właśnie do celów matrymonialnych, do celów politycznych. Ten portret był jednym z bardziej rozpowszechnionych portretów Marii. Natomiast czy Francuzi znają ją? Czy jest ona dla nich rozpoznawalna? Czym się zasłużyła dla Francji?
Bez wątpienia Maria Leszczyńska jest dobrze rozpoznawaną postacią w Francji, czego przykładów możemy szukać w Wersalu. Znajduje się tam wiele jej wizerunków, które były tworzone też przez jednych z najwybitniejszych francuskich artystów. I królowa była na nich portretowana z Biblią, bądź też z dzieckiem, z Ludwikiem Delfinem.
Co więcej, Maria interesowała się sztuką i kulturą. Podobno amatorsko malowała czy kolorowała kompozycje przygotowane wcześniej przez artystów dla niej. I była też mecenaską sztuki. Z tego, wydaje się, była również i do tej pory jest rozpoznawana na terenie Francji jako fundatorka dzieł, inicjatorka też pewnych działań kulturalnych na dworze w Wersalu. Opowiedzieliśmy tutaj właściwie tylko o jednym obrazie, który pokazujemy na małym pokazie Widzimy się z Marią Leszczyńską. On już stanowi niewyczerpane źródło ciekawych historii. Natomiast nie jest to jedyny obiekt, który pokazujemy. Pokazujemy wiele grafik i też medale, które eksponują płodność i macierzyństwo królowej Marii Leszczyńskiej. Czy to małżeństwo króla i polskiej księżniczki można nazwać szczęśliwym? Czy ten uśmiech, który widzimy na twarzy Marii, pozostał przez czterdzieści trzy lata jej panowania?
Małżeństwo Marii Leszczyńskiej nie było do końca szczęśliwe. Na początku, jak przybyła na dwór Francji, była bardzo osamotniona. Spotkała się z krytyką dworu, ale szybko podbiła serca szczególnie mieszczaństwa. Była bardzo wykształcona, władała kilkoma językami, w tym biegle językiem francuskim. Jej pozycja i status zmieniły się właśnie w momencie, w którym sprowadziła na świat bliźniaczki. Wtedy stała się też symbolem płodności, ale oczywiście najbardziej wyczekiwany był przyszły następca tronu i wielkie święto zapanowało w momencie, w którym Maria Leszczyńska urodziła Ludwika Delfina. Pomimo tego jednak jej małżeństwo nie było szczęśliwe. Ludwik piętnasty był znany ze swoich licznych romansów z postaciami takimi jak na przykład Madame de Pompadour albo Jeanne du Barry.
Maria natomiast w opozycji do swojego męża uznawana była i faktycznie według przekazów historycznych była bardzo pobożna, bardzo cnotliwa. Portretowała się też z Biblią, co mogą Państwo zobaczyć na naszej wystawie, na innym portrecie. Dlatego myślę, warto zaprosić Państwa wszystkich na wystawę, na której pokrótce opowiadamy właśnie historię Marii, pokazujemy jej portrety. Wydaje nam się, tak jak Państwo słyszeli, że jest to, jest to ciągle aktualny temat, mimo że w tym roku mija dokładnie trzysta lat od ślubu Marii Leszczyńskiej z Ludwikiem piętnastym. Dziękuję serdecznie Pani za rozmowę.